Szczęść... Szczęść Boże. Dziś y, dziesiąty Miromas, w którym w sumie nic się nie dzieje. Tak, dziesiąty, musiałem się upewnić. Tutaj jest rozstawiony... Jak ja mam to wam pokazać? Może jakoś tak. Tutaj jest rozstawiona kamera, lampa, ponieważ nagrywałem właśnie odcinek na wątpię. Powiem wam, że nie chciałem nagrywać, ale ostatecznie postanowiłem, że nagram, bo po prostu e, no miałem ochotę i też chciałem zamknąć już ten temat, który poruszyłem gdzieś tam na... Mogę się już, że tak powiem, rozebrać. Poruszyłem go na Insta Stories i też nagrałem TikToka o tym, więc postanowiłem, że zamknę ten temat. Specjalnie wyjąłem znowu głowę pingwina. Tutaj musiałem w ogóle zrobić małe przemeblowanie, bo usunąłem kalendarze, w których była widoczna, wiecie, wielka nazwa, bo nie chciałem <laughs> robić reklamy w tym odcinku, wątpię, więc zaraz pingwina schowam, no i poprzestawiam, wróci na miejsce po prostu to tak, jak tu było, więc muszę się tym zająć. I w ogóle dzisiaj ktoś mi napisał komentarz, nie wiem, czy wygadał, czy faktycznie dzięki temu zatrzymał, że tak powiem, plagę, ale mam insekty niestety, w sensie insekty, no na roślinach, robactwo jakieś, nie wiem w ogóle, czy to są jakieś tam, nie wiem, co to za rzeczy, ja się nie znam, ale no coś mam, takie czarne kropki. I ktoś mi napisał właśnie, spójrz na swoją, muszę tutaj jakoś to ogarnąć, bo tak ciemno, teraz rozpinam koszulę sobie, dlatego taka pozycja dziwna. Muszę to jakoś, wiecie, żeby było jasno, odsłonię to. Także oczywiście zapraszam na kanał Wątpię, ale nie wiem, kiedy się pojawi ten y, odcinek, bo dzisiaj dopiero nagrywałem. Ten, ten teraz, który wy widzicie, to on będzie taki szybko cięty, że tak powiem, mało będzie efektów cięć i tak dalej, bo muszę go, bo ja go dzisiaj nagrywam i dzisiaj wrzucam, także szybko nagrywam, będzie mało tutaj poruszanych tematów, ale ktoś powiedział właśnie, że spójrz na, na Monster. Boże, jak w ogóle odsłoniłem okno, bo miałem zasłonięte, bo jak ja nagrywam wątpię, to mam tu włączoną lampę, dlatego y, mam zasłonięte okna i zaraz wam pokażę, jaka zima piękna przyszła, o ja. A jutro jest sobota i ja jutro już mogę wychodzić. Nie wiem, czy wyjdę, bo powiem wam szczerze, trochę boję się, że wyjdę i zaraz znowu zachoruję, bo jest chyba zimno, bo jest masa śniegu. Ale w niedzielę z siostrą idziemy na jarmark do Gdańska w końcu. Także będzie i może mi się uda do Dramci pojechać. Dramcia miała do mnie przyjechać. Jej się już chyba raczej to nie... A może ja ją w sumie namówię, żeby ona przyjechała jednak do mnie. No zobaczymy, zobaczymy. Natomiast może się uda w grudniu spotkać z Dramcią. Byłoby fajnie, ale pokazuję... Co, co wam pokazuję teraz? Aha, już pokazuję. Niestety była plaga. Wszystkie rośliny opryskałem opryskiem. Również te. One były wszystkie zdjęte z okna, wszystkie były opryskane. Również moja choinka była opryskana. Najgorsze rośliny, które były w najgorszym stanie, to była monstera. Ta mała taka, jak się nazywa? Kalatea chyba, czy... No nie wiem, ta ładna, taka kolorowa. Fikus. I tutaj jest jeden wór. Po prostu one są opryskane i są w komorze gazowej. I wszystkie rośliny. I tam po prostu teraz gniją, że tak powiem, te robactwa.
I tutaj kolejny wór. I tutaj mam też jakieś rośliny, już nawet nie pamiętam jakie, ale to był zamiokulkas. Te, które po prostu widziałem, że najwięcej tego robactwa na nich, więc umieściłem je po prostu w komorze, a resztę spryskałem i też właśnie były, tak wiecie, zdjęte z tych miejsc, spryskane i mam nadzieję, że jako tako się pozbyłem tego robactwa. Ja na, na tych reszcie, na tych roślinach nie widziałem robaków, ale w razie czego je spryskałem, no i przede wszystkim te, na których widziałem te robaki. To się stało w sumie dlatego, że ja ostatnio no mało czasu jednak poświęcam roślinom. No nagrywam vlogmasy, montuję, dużo jest tej pracy codziennej. Muszę to też zgasić, bo to mi tak tutaj tworzy jakiś ciemny kadr chyba. Czy w ogóle już jest ciemno? Która jest godzina? W pół do drugiej. No mam nadzieję, że jeszcze nie, nie zrobi się ciemno. Zobaczcie, że no rośliny to nie jest tylko przyjemność. Niestety często, często, gęsto, ja to moja pierwsza taka sytuacja w sumie, że mamy właśnie jakieś insekty niestety na nich, szczególnie zimą. Ja teraz mam cały czas włączony tutaj nawilżacz powietrza, bo on, y, uważam moim zdaniem, że minimum pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu procent wilgotności powinno być. Te rośliny niestety zaatakowały te robactwo, bo było tutaj sucho przez jakiś czas. Ja nie używałem aż tak dużo, wiecie, teraz prąd drożeje, nie używałem aż tak dużo mojego nawilżacza, bo się bałem, że będę miał wielkie rachunki. Nie wiem w sumie jaki będę miał, bo jeszcze nie dostałem za prąd. Używam go teraz, bo tak było trzydzieści, trzydzieści pięć procent, czterdzieści procent. Takie były po prostu procenty, jeśli chodzi o wilgotność. Uważam, że to za mało przy roślinach takich tropikalnych, gdzie one lubią wilgotny klimat. No musi nawilżacz chodzić i tyle. Kaloryfer odkręcam co jakiś czas, tylko na noc. No i wtedy też nawilżacz działa, jak już jest mega zimno. Teraz chyba jest, nie wiem w sumie ile jest stopni na zewnątrz, bo jak wiecie mam izolację, jeden stopień, ale jak było minus dziewięć, to kaloryfer musiał być włączony, bo niestety było zimno tutaj. No i co, otworzę teraz kalendarze adwentowe. Tak jak mówię, za dużo nie będzie się działo, bo niestety no chcę zmontować ten odcinek Wątpię, żeby on się pojawił w miarę na bieżąco, tym bardziej, że ostatni odcinek na Wątpię pojawił się dwunastego listopada. Także miesiąc temu, właściwie miesiąc temu będzie za, za dwa dni, czyli wrzucam tam odcinki co miesiąc. Ale tamte odcinki jednak wymagają przygotowania, większej pracy. Ja piszę sobie skrypt, żeby to, co mówię, miało jakikolwiek, wiecie, sens, ręce i nogi, bo to jednak są takie, no, dosyć ważniejsze tematy. To nie są vlogi tam, więc trochę inaczej wtedy wygląda nagrywanie takich filmów. Tak jak widzieliście, musiałem sobie przygotować całe tło, tutaj rozstawić sprzęt, więc no zajmuje to więcej czasu i dlatego dzisiaj w sumie wstałem rano, a jest trzynasta trzydzieści. Ja tak naprawdę oprócz oprysku to dzisiaj nic nie zrobiłem. A już nagrywam tego Miromasa i zaraz go kończę, bo inaczej jak ja będę długo nagrywać, to on się na dziewiętnastą trzydzieści nie przetworzy, bo YouTube strasznie długo przetwarza filmy. Będzie otwieranie kalendarza adwentowych, czyli dzisiaj jest dziesiąty, tak? Muszę jeszcze sprawdzić raz, bo jestem po prostu nieogarnięty. Otworzymy teraz kalendarze adwentowe. W sumie mógłbym to zrobić i chyba to zrobię. Skoro mam takie ładne tło, to to wykorzystam. Także zapraszam do otwierania kalendarzy. Jednak zasłoniłem okno i zapaliłem lampę. O, jaki fajny. I tutaj koszulę już rozpiętą, nie chcę mieć zapiętej. Była na wątpie. Tutaj może być już taki, może nawet sobie podwinę rękawy, a co? Otworzę tutaj kalendarze adwentowe i to chyba będzie na tyle w dzisiejszym vlogu, niestety.
Bo no, będę montować wątpię, więc tutaj nie chcę poświęcać czasu na montaż, ale otworzymy kalendarze, wiecie mniej więcej, co się u mnie dzieje. My, wyda-, my się wydaje, że kolejny odcinek też będzie w miarę taki szybki, bo szykuję Q and A, a chcę je nagrać w takiej, mam nadzieję, nietypowej formie. A i mam nadzieję, że widzieliście dziewiąty Miromas, bo on był po prostu, no jest nadal na kanale, więc on jest, a nie był. No niesamowite, w sensie moim zdaniem <laughs> bardzo dużo pracy, bardzo wydaje mi się, że wyszedł śmieszny, też pewnie nie każdego jest to humor, ale mój jak najbardziej jest to humor. O! A, świeczka, świeczka, bo tutaj mam świeczka z świeczka, świeczka z tego kalendarza, z tego kalendarza Yankee Candle, ta druga zielona, pachnie mniej intensywnie niż ta, która była pierwsza, ta biała. Ona była naprawdę bardzo intensywna. Tą zapalam i ona aż tak nie pachnie, a węch już mam praktycznie w stu procentach, bo już wszystko czuję, nawet własnego stolca. Przechodzimy do otwierania kalendarza. Zaparzę sobie od razu herbatę, więc jako pierwszą otworzę herbatę. Okno numer dziesięć w kalendarzu English Tea Shop, Berry Rooibos. Ale fajna nazwa, zobaczcie. Berry Rooibos. No powiem wam, że Berry Rooibos to prawie jak Merry Christmas albo Christmas Merry. Mamy tu organiczną herbatę Rooibos oraz jabłko. Raspberry to są maliny, blueberry to są borówki, żurawina i cynamon. O Boże, to jest taka herbata w sumie rooibos, ale ona jest zrobiona na taką mega owocową i mega świąteczną, bo jest żurawina. No muszę po prostu posmakować. Najpierw otworzę i powącham. O, pachnie owocowo. No słodko, ale powiem wam, że te herbaty, one przed zaparzeniem bardzo słabo pachną. I tak pachniało w sumie zawsze. One po zaparzeniu mają swój pełny aromat, także idę wstawić wodę i zaparzę herbę. Woda się gotuje, mam nadzieję, że będzie mnie słychać dla pewności. Przesunę was tutaj trochę. No ale teraz choinki nie widać, no ale o, troszkę, trochę widać. Wezmę, otworzę od razu balamen, bo tutaj leży. Okno numer dziesięć. Takie dosyć małe. Tutaj się znajduje. Ale to jest małe, dwadzieścia mililitrów. Gesicht und Bart Serum. Bart? Do brody? Nie wiem, to jest jakieś serum, ale pierwszy raz coś takiego. Czy to pachnie? Halo, to nie wylatuje. Tu coś w ogóle jest? Nie no, coś niby jest. A czemu? O ja, wyleciało. To jest rzadkie jak woda. Dobra, wycisnę trochę, bo ja nie wiem, co to jest. Wiecie co? Bardzo rzadkie jak woda. To się swatch, swatch nazywa. O, swatch. Taka woda trochę. Nie wiem, muszę przeczytać, co to jest, bo nie rozumiem. Pachnie fajnie, świątecznie. Bardzo fajny zapach. Ciepły taki. Podoba mi się. Tylko nie wiem, co to jest, więc już tłumaczę i też przetłumaczę za, od razu to okno z kalendarza. Już jestem, już jestem, halo. Zobaczmy, co to jest, bo nie znają, nie pani Maju. Męskie serum do twarzy i bardów. Wesołych świąt, nawilżające. Do bardów? O co chodzi? Do bardów? Chyba do brody, tak? Do twarzy i brody, nie wiem. Z tyłu zobaczę może. Oczyszczeniu nałożyć na twarz, brodę i szyję. Delikatnie wmasuj i unikaj okolic oczu. Brodę Brodę, twarz i szyję. Aha, takie serum, ale to po prostu nałożyć na twarz, tak? Po oczyszczeniu. Ale to się, bo serum to myślałem, że to się na noc, czy coś specjalnie nakłada, czy do kremu dolewa. Nie wiem. Powiem wam, że fajne takie. Ale tłustą warstwę trochę pozostawię. Woda się zagotowała, więc od razu sobie zaleję herbę, bo ja nie lubię... O ja, kalendarz mi się wysypuje psychiczny. Więc sobie zaleję. Tutaj sobie nalałem wodę podczas... Wątpię, chciałem popijać. Ja ani razu łyka nie wziąłem. No niestety, rozgadałem się trochę. Herbatkowy był, Balea był. O, kosmetyczny, to znaczy kosmetyczny, ale do kąpieli. Numer dziesięć to jest Rossmann, to jest kula, bo widzę po kształcie. O, różowa. Chyba jeszcze różowej kuli nie było, tak mi się wydaje. O, ale pachnie. Owocowa to jest chyba. Jakaś malina albo truskawka. Tak mi się wydaje. Czy tu są jakieś w ogóle smaki, zapachy? Zobaczmy kule. Aha, są kule. Kula pomarańczowa, zielona, różowa, ale nie jest napisane, jakie tu są aromaty, ani jaki to ma być smak. W sensie smak kuli się nie je, zapach. Jakiś chyba owocowy, a może nawet kwiatowy, nie wiem. Dziesiątka z Nivea. Małe okno, w sensie <laughs> okno, mała rzecz. Mała rzecz, a cieszy. Ale nie mnie, bo ja nie lubię do ust niczego. To jest... Yy... Ale to jest do ust? Ochrona przeciwsłoneczna S P F trzydzieści, ale to jest jako, wiecie, do ust jest napisane lip pen, czyli takie coś do ust. A ja nie przeczytałem z Baleamen, co tam było, zaraz przeczytamy. Jest to do ust, ochrona słoneczna do ust. No ciekawe, bo ja w sumie kremem smaruję, jak jestem na słońcu, to całość smaruję, całą twarz kremem do, z filtrem, a nie po prostu na usta coś osobnego, ale może to jest jakaś metoda. Mi się co prawda nigdy usta nie spaliły, ale mojej znajomej na słońcu się usta spaliły, czy powieki, nie pamiętam co to było. Uwaga, czytam. Zu der täglichen Pflegeroutine sollten mindestens drei Schritte gehören. Reinigung, Rasur oder Bartpflege, Hautpflege. Nie wiem kompletnie, o co chodzi. Wiem tylko, że oda, czyli oder, to znaczy yy, lub chyba. Ale też już nie pamiętam. Codzienna pielęgnacja powinna obejmować co najmniej trzy etapy. No to warto wiedzieć, ja pewnie tego nie stosuję. Czyszczenie, golenie lub pielęgnacja brody, pielęgnacja skóry. No to czyszczenie jest, golenie lub pielęgnacja brody, no nie ma tego. Pielęgnacja skóry czasem jest, czasem nie. I jaki jeszcze został kalendarz? Ze skarpetami oczywiście, o ja. A gdzie jest ta skarpeta z poprzedniego okna? Gdzieś ją schowałem, bo chcę zobaczyć, jaki będzie komplet. W dziewiątym oknie była ta skarpeta z tymi fajnymi pingwinami, taka jasno-niebieska. Więc zobaczmy, co będzie w oknie numer dziesięć, w, w oknie, w kartonie numer dziesięć. Kalendarz Many Mornings. O, i chyba jest duży pingwin. <laughs> Tak mi się wydaje, zobaczymy. Już powiem wam, że niedługo połowa Miromasów, w sensie, o, jaki duży. Powiem wam, że skarpeta mega super, zobaczcie, zaraz już pokazuję, sekundę, sekundę. Tu mamy pingwina, takiego dużego, to białe jakby, część stopna, robi mu za brzuch, także jeden pingwin i w sumie drugi jest taki sam. One się tak jakby spotykają na środku, jak za, o ja, złamię sobie zaraz tutaj. One, o, tak jakby patrzą na siebie, widzicie, ten patrzy tu, I ten patrzy tu. Także pingwiny duże. I tu jeszcze jest taki fajny, uroczy, delikatny, mały pingwin, o. Na, na przodzie skarpetki jakby, na stopie. Naprawdę fajna skarpeta, bardzo mi się podoba i bardzo do siebie pasuje. Mimo że ta jest bardziej biała, to te kolory, widzicie? One tak jakby tworzą, o, bo to są te same, i tworzą całość. A w niektórych skarpetach, już nie pamiętam jakich, to one zupełnie inaczej wyglądają, ale teoretycznie powinny być do kompletu. No ale to są takie skarpety, że one są nie do pary, więc je można tak naprawdę łączyć, wiecie, tu macie pingwiny, a tam będziecie mieli sanki albo jakieś tam narciarzy, o, czy jakieś tam misie polarne, na przykład o pingwiny, a na drugim miś polarny. To już zależy od was, jak połączycie. No i kalendarz chyba psychiczny już mi tylko został. Jestem trochę zakręcony, więc nie chcę niczego zgubić, pogubić, więc zapraszam na psychiczny kalendarz. Psychiczny, psychiczny, psychiczny kalendarz. Losuję pytanie. Mam nadzieję, że będzie dosyć łatwe, bo dzisiaj już mózg jest, że tak powiem, wiecie, pisanie skryptu, nagrywanie, gadanie, to jest dosyć męczące, takie, żeby to ładne było. Mam nadzieję, że pyta... O, łatwe, krótkie chyba, nie wiem, czy łatwe, ale krótkie. Jaką poradę możesz dać samemu sobie dzisiaj? Jaką poradę możesz dać samemu sobie dzisiaj? Ale w sensie, że jaką poradę sobie dzisiaj? Nie wiem, o co chodzi. Czy chodzi o to, że jaką poradę możesz dać samemu sobie dzisiaj? Czyli, że na dzisiaj poradę, czy poradę taką życiową sobie? Na dzisiejszy dzień dać jakąś poradę. Jaką bym dał poradę sobie na dzisiejszy dzień? Że jeżeli chcesz coś zrobić, to to po prostu zrób. Taka moja porada. Bo ja wstałem rano i chciałem w sumie nagrać odcinek, ale jakoś tak wiecie, tu sobie coś obejrzałem na YouTube, tu sobie chwilkę poleżałem, po, pooglądałem TikToka i mogłem to od razu zrobić, nagrać w sensie tego mm, wątpię. A po prostu gdzieś tak wiedziałem, że to dzisiaj muszę zrobić i że chcę to zrobić, ale gdzieś, no nie wiem, no zamiast od razu zrobić, o, odwlekanie, o, nie odwlekaj, po prostu jeżeli chcesz coś, to zrób. Taka moja porada na dzisiaj. Mam nadzieję, że tego dotrzymam, bo zaraz kończę nagrywanie i chcę od razu siadać i wrzucać na YouTube. Dobra, czyli to było to pytanie. To, aha, test herbaty będzie, ale ona musi przestygnąć, więc pokażę wam widok zza okna, bo jest cudowny. Uwaga. Wychodzę na szybko, bo jest strasznie pewnie zimno, a ja w tej koszuli. O ja, zimno. Tutaj moje ogród. Rower za, zakryłem już taką siatką, ale zobaczcie, jaki jest piękny widok. Musiałem szybko zniknąć, bo ja w poniedziałek idę do pracy już, ale powiem wam, że jest zimno, ale jest pięknie. Czuję się normalnie jak w górach. Teraz, teraz jak patrzę na mój widok, ktoś napisał zza krat. Także patrzę na mój widok zza kratów. Na te, wiecie, wolę żyć za kratami, ale bez gołębi. Więc jak patrzę na ten widok, to czuję się, jakbym był w górach. Więc to jest po prostu niesamowite. A ja teraz tutaj sobie trochę ogarnę, poukładam tak, jak to było i odezwę się do was za chwilę, jak już będę mógł zrobić test herbaty. Halo? Zdjąłem koszulę, bo była niewygodna. Herbatka przestygła, także szczęść Boże. Zapraszam na test.
Herbatka bardzo pitliwa, herbatka bardzo pitliwa, herbatka bardzo pitliwa i dobra smakota. Herbatka bardzo pitliwa, herbatka bardzo pitliwa, herbatka bardzo pitliwa i dobra smakota. Już nie mogę się doczekać, bo ja bardzo lubię takie smaki. Jest dobra, ale dla mnie trochę za słaba. W sensie oczekiwałem takiego, wiecie, mocnego smaku. Ona jest taka delikatna i wcale nie jest to duży kubek. To jest taki standardowy kubek, także to nie jest na przykład ten półlitrowy. <laughs> Zobaczcie, jaki to, jaka to jest pojemność. Ja jestem trochę zawiedziony, bo te smaki tej herbaty, one są bardzo takie delikatne. Jeżeli ktoś nie lubi takiego, wiecie, kopa w mordę po prostu herbacianego, no to te herbaty English Tea Shop bardzo mu posmakują. One są dobre, ale są takie delikatne. Właśnie ktoś idzie po śniegu takim slalomem, bo chyba ślisko jest. Właśnie widzę przez okno, dużo śniegu spadło. Mam nadzieję, że się, że się do niedzieli utrzyma, bo wtedy jest jarmark. W sensie jarmark jest cały czas, ale z siostrą chcę się wybrać. No mam nadzieję. Herbata bardzo dobra, ale delikatna. Jest pitliwa, jest pitliwa. Ja zresztą całą prawie wypiłem już. <laughs> Także ja kończę, bo muszę tego dodać, tego Miromasa, no i zacząć montować Wątpię, bo chcę jak najszybciej to wrzucić, żeby to było bieżące, na bieżąco. Dziękuję wam bardzo za obecność. O, akurat bateria mi miga, także w samą porę. Dziękuję wam, no i oczywiście zapraszam na Miromasa dziewięć, bo to po prostu super było. I życzę wam Christmas Merry.